W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać jedno z doświadczeń w praktyce, które pojawiło się na maturze w tym roku w terminie czerwcowym. W tym zadaniu mieliśmy podaną próbkę stopu, w której mieliśmy określić, jaka jest zawartość cynku, a jaka miedzi. I dzisiaj postaram się odtworzyć to doświadczenie i zobaczymy, czy da się je wykonać. W celu przygotowania tego doświadczenia przygotowałem sobie 13 gram mieszaniny miedzi oraz cynku. Przygotowałem ją już tutaj wcześniej, znajduje się. Przygotowałem sobie użyty w doświadczeniu kwas azotowy 5 stężony oraz mam jeszcze jodek potasu, który będzie nam potrzebny, oraz najważniejsze 0,2 molowy roztwór tiosiarczanu sodu. Także teraz opowiem Wam o tym, jak to doświadczenie będzie wyglądało. Na samym początku do naszej próbki z metalami wprowadzę stężonego kwasu azotowego 5. Muszę użyć kwasu azotowego 5, ponieważ jak wiemy, miedź nie należy do najbardziej aktywnych pierwiastków na świecie, w związku z czym ona nie zareaguje z pierwszym lepszym kwasem i to wymaga od nas użycia kwasu utleniającego, jakim jest kwas azotowy 5. Dzięki temu doświadczeniu jony cynku oraz miedź oraz cynk zostanie przeprowadzono w jony miedzi oraz cynku, które następnie dodam do jodku potasu. To doświadczenie będzie bardzo istotne, ponieważ spowoduje zajście reakcji redoks między jonami miedzi oraz jonami jodkowymi, co spowoduje wytrącenie osadu oraz, co nas dużo bardziej interesuje, wytrącenie jodu. Ten jod następnie będzie miareczkować przy użyciu tiosiarczanu i moment odbarwienia się próbówki będzie momentem zajścia reakcji. W takim razie zacznijmy. Na początku w celu, aby reakcja nie zaszła zbyt gwałtownie, to do naszej próbki z metalami dodam zwykłej wody destylowanej w celu, aby nasza reakcja nie zaszła nam zbyt gwałtownie. Woda destylowana nic tej reakcji nie zmieni, oprócz zwykłego rozcieńczenia. Dobrze, teraz tylko tutaj wstrząsnę. Jak widzimy, nie ma jeszcze pożądanych przez nas barw charakterystycznych jonów miedzi, ponieważ najpierw musimy dodać kwasu. Teraz wprowadzę nasz kwas.
Widzimy już, że reakcja zaczyna zachodzić. Nasza miedź oraz cynk zaczynają się roztwarzać. Widoczny jest również brunatny tlenek azotu 4, co świadczy o zajściu reakcji. Dobrze, jak widzimy, dochodzi powoli do roztwarzania się naszej próbki metali i w tym momencie zrobimy sobie chwilkę przerwy i wrócę do Was w momencie, kiedy nasze metale się roztworzą. Cała nasza próbka metali się praktycznie rozpuściła, zostały już praktycznie same resztki, w związku z czym możemy przejść do doświadczenia. Jak widać, barwa jest już praktycznie cała niebieska, co świadczy o tym, że w roztworze są już nasze jony miedzi. Teraz w takim razie przejdźmy do dalszej części naszego doświadczenia. Teraz uzupełnię za pomocą wody destylowanej do 200 cm sześciennych naszą próbkę. Dobrze. Obecnie dużo dodać nie trzeba. Tu już jest około 180 cm. W związku z czym zaraz dopełnimy to do 200. I już jest. Dobrze. Nasza próbka ma teraz objętość około 200 cm3, a więc teraz odlejmy 50 cm z naszej mieszaniny. Dobrze. Otrzymaliśmy już 50 cm naszej mieszaniny. W tych 50 cm jest nasza miedź oraz cynk. Dlatego teraz w drugim etapie doświadczenia dodamy do naszej zlewki jodku potasu. I zobaczcie, jaki będzie efekt tego doświadczenia. Dodaję bardzo dużo, nie patrzę nawet do końca ile, ponieważ naszym celem jest wprowadzić po prostu nadmiar. Ten jodek potasu bardzo stężony, co sprawia, że jestem przekonany, że tu dodaliśmy nadmiar. I zobaczcie, pojawiła się barwa taka brązowa. Większość osób kojarzy jod z barwy różowej, natomiast w roztworze wodnym jod ma kolor bardziej brązowy.
I tutaj pojawia się właśnie ta nasza barwa. I w ostatnim, a zarazem najważniejszym etapie doświadczenia będziemy wprowadzać tutaj nasz roztwór tiosiarczanu sodu i będziemy czekali, aż on się odbarwi bądź pojawi się barwa biała. Barwa biała wynika z tego, że na skutek tej reakcji powstał nam jodek miedzi 1 oraz czysty jod. Jodek miedzi 1 ma barwę białą, co sprawia, że nasz roztwór potencjalnie może być biały. O, zobaczcie. Tutaj nawet widzimy, że na dnie pojawia się taka barwa około białej. To jest nasz jodek miedzi 1, a w roztworze jest czysta miedź. Dobrze. Widzę, że nasza osad ładnie nam opada, dlatego jest szansa, że otrzymamy ładny, klarowny osad. Natomiast może tam być odrobina białego koloru. Także zacznijmy przeprowadzanie naszego doświadczenia. Przypomnijmy jeszcze raz, mam 0,2-molowy roztwór tiosiarczanu, który teraz rozpocznę dodawać do naszej zlewki. Moja pipeta obecnie, tutaj upuszczę, żeby było, ma 13 cm sześciennych objętości. I wprowadzam to, aż się odbarwi. Wprowadziłem już 3,5 cm, a barwa nadal się nie zmienia. Oho. Wprowadziłem już 5 cm. Barwa bez zmian. Wprowadźmy kolejny centymetr. Po 6 cm jesteśmy już coraz bliżej, ale to jeszcze nie to. Już jesteśmy coraz bliżej. 7 centymetr.
No dobra, trochę się zmotałem, ale stwierdziłam, że ojciec jest taki,
Oho, uwaga. Już praktycznie doszło do odbarwienia,
go zabić. Ale te jego malwinki to tak mnie zrywają.
ale to jeszcze nie to.
9 cm. Roztwór już praktycznie się odbarwił, natomiast to jeszcze nie jest to, co chcemy otrzymać. 11 cm. Dobrze. I zobaczcie, jesteśmy już bardzo blisko. Roztwór ma barwę białą oraz jeszcze jest lekko żółty. Co znaczy, że jeszcze jest niewielka ilość jodu, którą musimy się pozbyć, aby roztwór był bardziej biały. Także napełnię po raz kolejny naszą moją pipetę. Mam 11 cm sześciennych. O, zobaczcie, jak ładnie nam się osad oddziela. Jesteśmy bardzo blisko. Już prawie.
Mówiłem Barbarze, że jestem bezpłodny. Nie mogę mieć dzieci. Teraz to
Kolejne 4 cm.
Nie wiem, jak to się łączy z Bartem i co na to powie matka, ale w nią nie wierzę. Nie zostawię pani, ja tak bardzo ją kocham.
Zostawię to pani. Dałabym wszystko, żeby cofnąć czas. Wiem, że bardzo beze mnie.
5,
Chciałabym, żebyśmy byli znowu tutaj
6.
i o tym wszystkim zapomnieli.
Dobrze. Na chwilkę oczyszczę.
Mam nadzieję.
Na razie użyliśmy 13 cm z poprzedniej pipety i 6 cm z tej.
Taki jest
Widzimy już, że jest coraz mniej naszego jodu, który my musimy zmiareczkować.
Lekarze nastawili go na nowo i założyli na miednicę. Pacjenta codziennie odwiedzała samotna partnerka.
Poczekajmy sekundkę, aż nam się tutaj rozjaśni.
Oj, drogi Kubuś, trochę nudny wieczorami.
I wprowadzamy ponownie nasz tiosiarczan.
Nie bądź na niego. To nie jest normalne.
Wyglądałam jakąś
Ale było. Czasami wiem, że rozwój to Jej kotka. Ale chciałbym, żebyś wiedziała. Bardzo cię kocham. Chciałbym spędzić z tobą resztę życia. Dziękuję, pani Ireno. Muszę też dla nas mieszkania. Zgubiłem się.
I uwaga,
W poniedziałku będę musieli ściągnąć. Jest pogoda, może dlatego dla żony, dla naszych dzieci. A zresztą nieważne, gdzie będziemy mieszkać. Najważniejsze, że jesteśmy z nami teraz. Proszę teraz do śladu otoru.
Młoda kobieta została zaatakowana na ulicy. Napastnik od razu twarz wyzywającą kurwą.
zobaczcie.
Zlecił napastnikowi nowego chłopaka.
Widzimy już, że praktycznie barwa biała, roztwór jest tylko o barwie praktycznie tylko białej.
Mężczyzna, który napadł na drogę, został
Tu są praktycznie już same resztki, a więc zużyliśmy łącznie na ten moment 13, 24, 24, 30 cm3 naszego roztworu tiosiarczanu sodu. Zostały to już praktycznie same resztkowe ilości jodu, które są już bardzo niewielkie. Teraz dzięki wyznaczeniu ilości naszego tiosiarczanu sodu, który użyliśmy, możemy obliczyć, ile w tym roztworze znajdowało się miedzi. Także teraz zapraszam Was na część obliczeniową. Przejdźmy do części obliczeniowej. Przed chwilą widzieliście zdjęcie już po końcu, tak, po końcu doświadczenia, tak w świetle pokazałem Wam, jak wyglądała probówka po reakcji. Teraz zobaczcie oryginalne zadanie z matury. Mieliśmy tutaj nieco inne dane. Mieliśmy tutaj 3,712 grama naszej próbki i dopełnienie wodą do 500 cm. U nas lekko te rzeczy zostały zmienione, ponieważ u mnie mieliśmy 13 gram mieszaniny metali oraz 200 cm roztworu, z którego pobraliśmy 50 cm naszej próbki. Jednak cała reakcja pozostała bez zmian. To ta reakcja tutaj spowodowała, że początkowo nasz roztwór był po podaniu jodku potasu taki ciemniejszy. To wynikało z tego, że nasz jod rozpuścił się w wodzie. Nasz jod znajdował się w wodzie.
A potem w miarę dodawania tiosiarczanu do jodu roztwór znowu zaczął się odbarwiać i miał barwę białą, która wynikała z obecności jodku miedzi. Dlatego obliczmy więc, jaki procent mojej mieszaniny stanowiła miedź. Zobaczcie. Tak jak Wam mówiłem, ja zużyłem 30 cm3 tiosiarczanu sodu o stężeniu molowym 0,2 mol na decymetr sześcienny. Co możemy z tego zrobić? Z tego możemy obliczyć, ile było moli tego tiosiarczanu. Moli tiosiarczanu było tutaj, uwaga, 0,206. Zapiszę. Znajdowało się tutaj 0,206 moli Na2S2O3. Tyle moli tiosiarczanu w moim doświadczeniu zostało wprowadzone. Dzięki ilości tych moli my możemy sobie obliczyć, ile znajdowało się moli jodu. Zobaczcie, ze stechiometrii widzimy, że moli jodu było dwa razy mniej niż naszego tiosiarczanu. A więc zobaczcie, było 0,006 mola Na2S2O3, to jodu było dwa razy mniej, czyli 0,003 mola I2. Tyle moli I2 wytworzyłem. I teraz zobaczcie, cofamy się jeszcze bardziej. Mamy 0,003 mola i 2. I właśnie w ten sposób my możemy obliczyć, ile było moli miedzi w naszym roztworze. Zobaczcie. Widzimy, że moli miedzi jest dwa razy więcej niż naszego jodu. A więc, skoro było 0,003 mola i 2, to miedzi było w takim razie 0,006 mola Cu2+. Tyle moli Cu2+ znajdowało się w naszym roztworze. Tylko teraz bardzo ważna uwaga. Ta cała ilość naszego tiosiarczanu była zużyta na, uwaga, 50 cm3 roztworu. To wszystko. Tyle naszych moli Cu2+ znajdowało się w 50 cm3 roztworu, a cały nasz roztwór, w którym było całe 13 gram naszych metali, to było 200 cm. Dlatego my naszą ilość moli miedzi musimy przeliczyć na 200 cm. A więc zobaczcie, 0,06 moli Cu2+ znajdowało się w 50 cm3. A więc ile znajdowało się w naszych 200 cm3, czyli w całym roztworze, który przygotowałem na potrzeby tego doświadczenia.
I odpowiedź brzmi, uwaga, 0,024 mola Cu2+. Tyle było moli naszej miedzi. 0,024 mola. Masę molową miedzi my również znamy, ponieważ możemy ją odczytać z tablic. Możemy ją tutaj odczytać i zobaczcie. Widzimy, że 1 mol miedzi waży 63,5 grama. Także możemy policzyć, ile mamy gram naszej miedzi w naszym roztworze całym. 0,024 mola to jest x gram, a z kolei 1 mol waży 63,5 grama. Także z tego nam wynika, że my w naszym roztworze mieliśmy około 1,52, 1,5 grama Cu. Tyle miedzi było w naszym roztworze. Tyle miedzi było w naszej próbce w takim razie. 1,5 grama miedzi znajdowało się w naszej próbce. Także teraz możemy łatwo policzyć, jaki to był procent. Zobaczcie. Obliczamy. 13 gram naszej próbki to jest 1,5, to jest 100%, a z kolei 1,5 grama to jest x procent. I z tego możemy szybko wyliczyć, że odpowiedź brzmi około 11,5% miedzi. W naszym roztworze, który przygotowałem, w naszej próbce było 11,5 grama miedzi. I, przepraszam, tyle procent, 11,5% miedzi. I to jest odpowiedź na moje zadanie. W próbce, którą przygotowałem, procentowa zawartość miedzi wynosiła 11,5%. Także widzicie, po kolei, co tutaj zrobiliśmy. Na początku naszą próbkę miedzi oraz cynku rozpuściliśmy w kwasie azotowym. Następnie korzystając z tego, że nasza miedź zareagowała z jonami jodkowymi, otrzymaliśmy I2, które z kolei miareczkowałem przy użyciu tiosiarczanu. I znając ilość tiosiarczanu, którą widzieliście na filmie, że obliczałem, ile zużyłem, obliczyłem z tego, ile moli jodu znajdowało się w roztworze. A znając liczbę jodu, ja obliczyłem, ile było miedzi. Tylko musieliśmy pamiętać o tym, że to wszystko było w 50 cm roztworu. Także musiałem to przemnożyć na 200 cm i to dopiero był prawdziwy wynik. Dobrze, bardzo dziękuję Wam za uwagę i za oglądanie dzisiejszego filmu. Dajcie znać, czy taki format Wam się podoba. No i cóż, no i do usłyszenia następnym.